Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj 15 kwietnia 2024 roku. No i przez ten weekend się bardzo dużo wydarzyło, więc sobie dzisiaj szczególnie przejrzymy kryptowaluty takie większe, bardziej popularne. Zobaczymy sobie też, jak wygląda złoto, jak wygląda ropa, no i kurs dolara do naszej złotówki. Jak pewnie wiecie, dosyć mocno tutaj się wydarzyło, choćby przez te drony, które poleciały na Izrael. No i to też mocny miało wpływ na krypto, na złoto, gdzie Bitcoin spadł ponad 10% w bardzo krótkim czasie. Ja co prawda się bardzo cieszyłem, bo my mieliśmy odpalone shorty na Discordzie. Co prawda ja wychodziłem trochę wcześniej, bo miałem dosyć sporego tego shorta, więc zamknąłem go wcześniej. Jestem bardzo zadowolony z wyniku. No i tutaj będziemy się skupiać bardziej, co może wydarzyć się dalej. Ja co prawda już sobie małą pozycję na Bitcoinie otworzyłem, pisałem o tym przed chwilą na Discordzie, no ale z dalszymi pozycjami czekam na wystartowanie rynków, szczególnie oczywiście chodzi mi o Stany Zjednoczone, więc tam pewnie będę zawierał jakieś pozycje, ale bardziej dzisiaj już pod wieczór. No i tutaj czekam faktycznie, co się ciekawego może wydarzyć, bo dlatego właśnie dzisiaj nie wrzucimy sobie do analizy indeksów. Indeksy sobie przeanalizujemy, jak już porządnie nam rynki się rozbujają. I zanim zaczniemy nasze wskaźniki, no to niech Was nie mylą te dzisiejsze wzrosty, bo to jest tylko odreagowanie po tym drastycznym spadku, który był. Mam nadzieję, że jakoś się trzymacie. Kto chciał dokupić, to był idealny test do waszych emocji. Pamiętajcie, spadki takie jak były ostatnio, to było zaledwie 10%, ale niektóre altcoiny potraciły 20, 25, a nawet 30%. No i był to idealny moment, aby odrobić i uśrednić cenę w waszych portfelach długoterminowych. Jak sama nazwa mówi, portfel długoterminowy jest po to, aby go trzymać na długi termin i takie spadki to jest tylko i wyłącznie okazja uśrednić cenę. No i nie warto się przejmować i patrzeć w portfel, że jesteście w ciągu ostatnich 24 godzin na przykład 25% do tyłu. Pamiętajcie, zawsze patrzcie w długim terminie.
Na początek też zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. No a wszystkie altcoiny z komentarzy będą analizowane w piątek. A my lecimy sobie już do CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin wzrósł o 3,68%, a Ethereum o 6,83%. Oczywiście w ostatnich 24 godzinach. Największe wzrosty zaliczył Core, prawie 34%, a spadki zaliczyła TIA prawie 9%, oczywiście w ostatnich 24 godzinach. Następnie wskaźnik strachu i chciwości. Aktualnie jesteśmy na poziomie chciwości, poziom 74, a Altcoin Season Index aktualnie na poziomie 39. No i zobaczmy sobie mapy likwidacji, chociaż one nie wyglądają jakoś tutaj mocno spektakularnie. Włączę Wam widok tygodniowy, gdzie widać, że ten zjazd polikwidował naprawdę sporo pozycji na longach. No i gdybyście sobie weszli tutaj dosłownie wczoraj na tutaj mapę likwidacji, no to byście widzieli, że wtedy pokazywało w ostatnich 24 godzinach prawie miliard dolarów, z czego ponad 90% to były longi. Ja starałem się Wam wrzucać te informacje również na Twittera. Teraz nie wygląda to tak tragicznie, bo w ostatnich 24 godzinach to było zaledwie 232 miliony dolarów zlikwidowane. No i tutaj trochę więcej było w shortach, no bo tutaj mieliśmy akurat odreagowanie, więc to jest rzecz całkowicie naturalna. Teraz trzy artykuły, które Wam na dzisiaj polecę. Pierwszy to będzie ze strony wired.com na temat krypto FOMO powraca, podobnie z oszustwami. No i tutaj mamy dosyć ciekawy artykuł na temat skamów. Warto sobie to przeczytać. Oczywiście wszystkie materiały będą w linku pod filmem. Kolejny na cryptonewsflash.com na temat partnerstwa VeChain z UFC, które mocno tutaj podbije wartość tokena, więc tutaj też zachęcam Was do przeczytania tego artykułu. No i trzeci artykuł na temat wieloryby kupują Ethereum jak szalone w obliczu nawet spadku cen na ETH. No jak widać, mamy to odzwierciedlone w cenie, no bo praktycznie Ethereum zyskuje dwa razy tyle niż Bitcoin. No i wskaźniki Maximusa wyglądają całkowicie naturalnie, chociaż naprawdę fajnie wyglądały podczas tego zjazdu.
w dniu wczorajszym. Tutaj było dosyć mocno rozbite, więc warto wtedy sobie obserwować. Oczywiście możecie mieć podgląd do tych wskaźników z linku pod filmem, możecie sobie je potestować i sprawdzić, czy warto. Ja myślę, że warto. No i wskaźniki ProCharts, które nam tutaj pokazują, że praktycznie od wczorajszego poranka napływają nam pomału tutaj stablecoiny na giełdy, co może powodować nam właśnie jeszcze większą podbitkę. Tylko pytanie teraz, czy Bitcoin będzie chciał mocniej podbić, czy jednak to jest tylko chwilowe odreagowanie przed dalszymi spadkami. Widać też, że tutaj troszkę większe portfele się likwidują długoterminowe, no ale tutaj cały czas indywidualnie kupujący kupują, więc na to warto zwrócić uwagę. A my lecimy już do naszych wykresów. Dzisiaj skupiamy się tylko i wyłącznie na takich większych kryptowalutach. Zobaczymy, do jakich momentów ciekawych doleciały ceny, gdzie było można sobie uśrednić cenę wejścia, a były to dosyć fajne promocje. Więc zaczniemy sobie od Bitcoina, który tutaj początkowo właśnie tydzień temu był o godzinie 13 w okolicach prawie 73 tysięcy. No a tutaj dokładnie w sobotę o godzinie 23 mieliśmy cenę 60 tysięcy. Na różnych giełdach różnie cena pokazywała, bo na niektórych futuresach cena nawet pokazała 59,5 tysiąca, więc warto pamiętać, że przy tak gwałtownych zjazdach różnie wykresy tutaj pokazują. Tu aktualnie mamy wykres z Binance'a ze spotu, więc warto mieć to na uwadze, że nawet przy stawianiu zleceń trzeba mieć tutaj pojęcie o płynności, która mocno może nam tutaj wykres rozjechać. No i teraz mamy fajną zawrotkę, fajne odreagowanie do połowy FIBO. No i cena już tutaj pomału nam reaguje. Teraz pytanie, czy pójdziemy wyżej, czy pójdziemy niżej. Ja bardziej nastawiam się teraz na lekkie odbicie w dół, póki jeszcze nie złamaliśmy tutaj tego trendu spadkowego od zeszłego tygodnia. Więc liczę, że jak rynki wystartują, to powinniśmy z okolic 67 tysięcy zaliczyć jakieś chociaż lekkie odbicie. Ja nie nastawiam się tutaj na zbyt wiele. Ustawiony jestem z shortem. Co prawda, jak short już mój wystartuje, będę go oczywiście zabezpieczał na giełdzie BingX stop lossem kroczącym, no bo mimo tego, że dosyć sporo na tym shorcie ostatnim zarobiłem, no to nie chciałbym teraz głupio wydawać tych zarobionych stablecoinów. Dlatego w momencie odbicia zabezpieczę sobie odpowiednio moją pozycję. No i zobaczymy, czy będzie tutaj próba przebicia 65 tysięcy tej żółtej strefy. No i czy będzie chęć polecieć niżej. Jeżeli będzie chciało zawrócić, zamykam na delikatnym plusie. No i zobaczymy, co będzie dalej, bo warto zwrócić uwagę, że dominacja Bitcoina dobiła do poziomu, o którym ja już mówiłem dosyć dawno. Ja tutaj miałem strefę wyrysowaną między właśnie 57 a 57,5%. No i jak widać, mocno została zaliczona. No i cena spadła, właściwie tutaj dominacja spadła na już 55,5%. No i wszystko wskazuje na to, że będziemy chcieli jeszcze delikatnie polecieć niżej. Teraz lecimy zobaczyć sobie Ethereum. Ethereum zaliczyło również tą zieloną strefę, o której ja mówiłem już wielokrotnie i tutaj przy tym zjeździe, który był 20 marca, liczyłem po cichu na zaliczenie tej strefy, jednak się nie doczekałem. No i teraz tak się wykonało. Co prawda tutaj mamy dosyć mocne odbicie i tutaj też będzie decydujący moment między 3285 dolarów a tą czerwoną linią, która aktualnie jest w okolicach 3300 dolarów. Ja co prawda nie stawiam pozycji chwilowo na Ethereum, czekam na rozwój sytuacji, no bo jak nam Bitcoin jednak spróbuje odbić z 67 tysięcy, tutaj nam Ethereum fajnie zaliczy te strefy, no to możemy mieć dużo mocniejszy zjazd. Ale pamiętajcie, możemy mieć, nic co mówię, to nie jest porada inwestycyjna i możemy mieć równie dobrze dalsze wzrosty, dlatego pamiętajcie, aby grać kapitałem, który ewentualnie można stracić i zaryzykować. I to, co mówię, to są tylko i wyłącznie moje predykcje, a ja też lubię się mylić. A teraz lecimy dalej i zobaczmy sobie Atoma, który zaliczył bardzo mocny, fajny zjazd, gdzie początkowo nie sądziłem, że możemy zejść poniżej 10 dolarów, no ale dostaliśmy bardzo fajny zjazd i przetestowanie kilku mocnych wsparć, gdzie koniec końców zaliczyliśmy poziom 7 dolarów i wiem już, że niektórzy z naszej grupy Discordowej tu dokupili w tym miejscu, więc dosyć fajnie uśrednili cenę. Teraz cena co prawda zatrzymała się przed oporem na 8 dolarów 75 centów. No i jestem bardzo ciekaw, czy spróbuję dobić do 9 dolarów i 41 centów. Fajnie by tutaj potwierdziło te poranne odreagowanie. Teraz lecimy dalej i AVAX, który zaliczył 30 dolarów. Kto by pomyślał, że możemy aż tak mocno zjechać i wsparcie na 30 dolarów 35 centów zostało zaliczone. Co prawda odreagowanie jest troszkę słabe, w ostatnich 24 godzinach tylko 2% do góry, no ale tak znajdujemy się na poziomie 38 dolarów. Pamiętajcie, że najbliższa strefa oporu to 41 dolarów i 19 centów. Teraz lecimy zobaczyć sobie Litecoina. Litecoin również miał dosyć sporo tych stref, ale jak widzicie najmocniejszym miejscem do odbicia była ta zielona linia, gdzie zaliczyliśmy dokładnie odbicie przy tych spadkach. Było to odbicie w okolicy 70 dolarów i 35 centów. No i cena poleciała już na 80 ponad 2 dolary. Tutaj warto wspomnieć, że najbliższy opór dosyć mocny jest już na 84 dolarach, ale widać, że te strefy, które tutaj są dosyć blisko, bo one są co kilka dolarów, bardzo fajnie działają i widać, że tutaj za każdym razem, kiedy dobijamy do konkretnego poziomu, zaliczamy ciekawe odbicie. To był Litecoin. Teraz lecimy Matica sobie zobaczyć, który aktualnie 74,5 centa. No a Matic też bardzo fajnie zaliczył zjazd do 59,5 centa i o tym poziomie mówiłem już niedawno. Co prawda tutaj zrobiła nam się też ciekawa sytuacja. Przy tym pierwszym zjeździe zjechaliśmy do 72 centów. Później dostaliśmy odbicie na 76,5 centa. No i tutaj po przetestowaniu tego poziomu dostaliśmy kolejny zjazd. I fajnie się to pokryło z pozostałymi kryptowalutami, szczególnie z Bitcoinem. No i dostaliśmy ten zjazd, który nawet po cichu liczyłem, że zaliczy nam tą czerwoną strefę do odbicia. Jednak knot zaleciał nam tylko tutaj do 59 centów. No i dostaliśmy szybki powrót do góry. Dobra, to był Matic. Teraz chciałbym zerknąć na Internet Computer, o który ostatnio dosyć często pytaliście. I aktualnie 13 dolarów 75 centów. No i tutaj również dostaliśmy zaliczenie po pierwsze tutaj linii FIBO przy pierwszym zejściu. No a później dostaliśmy zjazd na wsparcie na 11 dolarów i 5 centów, chociaż cena zjechała aż do 10 dolarów i 85 centów. Cena szybko tutaj odrabia straty w ostatnich 24 godzinach Prawie 7 dolarów na plus i nie wygląda tutaj, żeby się chciała cena się zatrzymać, a najbliższy taki najmocniejszy opór, nie wspominając tutaj o tej linii FIBO, która jest na 14 dolarów 56 centów, no to najbliższa taka najmocniejsza strefa jest na 15 dolarów i 54 centy. Więc myślę, że tutaj spokojnie cena powinna internet, komputer dolecieć. Tylko pytanie, czy tutaj przebijemy, czy się jednak odbijemy, więc warto tutaj na bieżąco obserwować. Teraz Kaspa, którą ja akurat bardzo mocno obserwuję. Jest to jedna z największych moich toreb, szczególnie z altcoinów, no to jest największa. Nie porównuję tutaj ani do Ethera, ani do BNB, ani do Bitcoina, ale tutaj widać, że też szybko mamy odreagowanie i cena w ostatnich 24 godzinach prawie 6% do góry. Co prawda mieliśmy zjazd tutaj aż do 10 centów, no ale cena szybko tutaj podskoczyła. No i teraz aktualnie jest ciekawa sytuacja, bo przebiliśmy opór na 13 centów. No i cena chwilowo nam się zatrzymała. Liczę na delikatne przetestowanie. No i szybki wjazd na 14,5 centa do tej drugiej żółtej linii, by to bardzo fajnie potwierdziło tutaj mocny trend wzrostowy. To była Kaspa. My lecimy dalej. Warto zwrócić uwagę na render, bo wiem, że część osób tutaj mocno dokupiła, a cena zjechała nam dosyć gwałtownie aż do poziomu 6 dolarów i 28 centów. Jakbyśmy sobie zerknęli tutaj na tą poprzednie FIBO globalne, no to zjechaliśmy do 786 FIBO i dostaliśmy odbicie bardzo mocne i szybkie, gdzie przebiliśmy najmocniejszy poziom, który był po drodze, który łączy się również z linią FIBO na 7 dolarów i 91 centów. Aktualnie za jednego rendera musimy zapłacić 9 dolarów i 24,5 centa. No i ostatnia na tapecie, ale nie najgorsza, Solana. Solana zaliczyła też drastyczny zjazd. Początkowo mieliśmy tutaj zaliczenie 618 FIBO na 163 dolary 90 centów, gdzie my tutaj rozgrywaliśmy to w zeszłą środę na delikatnego longa. I tutaj później cena mocno nam zjechała w dół, zaliczając odbicie od 143 dolarów 42 centów. No i potem zjazd, który przebił bez problemu połowę FIBO na 134 dolary 15 centów.
No i zjechaliśmy do najbliższego wsparcia na 116 dolarów i 88 centów. Później mieliśmy szybkie odbicie, przetestowanie znowu żółtego oporu, później połowy FIBO, no i aktualnie już 154 dolary i 20 centów za jedną Solanę. No i myślę, że tutaj cena spróbuje nam się wspinać znowu do 618 FIBO na 163 dolary i 90 centów. I tutaj może wydarzyć się jakieś mocniejsze odbicie, chyba że jednak rynek krypto będzie chciał na tyle mocno pójść do góry i odreagować, że rozwali nam ten najbliższy, najmocniejszy opór. I teraz zerknijmy sobie na początek na towary, które dla Was przygotowałem. Pierwsze to jest złoto. Złoto, co prawda tutaj na wykresie nie wygląda aż tak atrakcyjnie. Aktualnie 2350 dolarów, no i cena tutaj miała swój szczyt, który pokazuje w piątek na 2431 dolarów, ale jeżeli ktoś z Was obserwuje, no i trzyma swoją część kapitału nie na tradycyjnych rynkach na złocie, tylko pod krypto, który się nazywa Pax Gold, no to mógł zobaczyć, jak cena przy tym ataku dronów na Izrael zareagowała. No i tutaj mamy wykres chociażby z Binance'a, gdzie cena Pax Gold doleciała nam aż na prawie 3300 dolarów. Wiem, że część osób lubi grać sobie w ten sposób, że swoje stablecoiny trzyma właśnie tutaj w złocie, w kryptowalucie. No i wiem, że część osób do mnie pisała od nas z Discorda, że sprzedawali w okolicach 2700, no i sporo zarobili i cena bardzo szybko po tym wzroście spadła. Było można to obserwować na różnych rynkach, które właśnie dają taką opcję, więc pamiętajcie, czasami lepiej uważać, grając na dźwigniach w takie rynki tradycyjne, bo można się zdziwić w poniedziałek, jak są takie mocne tutaj strzały. Cena co prawda wróciła nam tutaj do naszego takiego w miarę równego poziomu, no ale tutaj złoto może cały czas próbować iść jeszcze wyżej, nawet tutaj do okolic spokojnie tej czerwonej strefy, którą ja wyrysowałem, czyli między 2460 a 2600, no bo jak wiecie, wybuch wojny czy tutaj jakieś konflikty mocno podbijają zawsze cenę złota. No i zobaczmy sobie na ropę. Ropa tutaj ostatnio w zeszłym tygodniu mocno próbowała iść do okolic nawet 9000, no ale tutaj mamy dosyć mocny zjazd. No i jestem też ciekawy, jak w dniu dzisiejszym i jutrzejszym cena ropy będzie reagowała na te konflikty.
No bo tu myślę, że jeszcze może dopiero wystartować taki porządny impuls, więc myślę, że warto poczekać i nie podejmować pochopnych tutaj decyzji. No i na koniec zerknijmy sobie na kurs dolara do złotówki, no bo tutaj widać, że po ostatnich piątkowych tutaj informacjach ekonomicznych w Stanach Zjednoczonych dolar się umocnił, no i podskoczyliśmy z 3,91 na ponad 4 dolary i 4 złote za dolara i 2 grosze, więc myślę, że jeszcze docelowo powinniśmy troszkę podbić. Zobaczymy, jak cena zachowa się w okolicach 4,06. Może to być dosyć decydujący moment. To będzie wszystko na dzisiaj. Ja oczywiście dziękuję Wam za lajki, za suby i za komentarze. Dzisiaj trochę krótszy materiał, ale też chcę bardziej skupić się tutaj na analizie rynków i wrzucaniu informacji na Discorda, więc tam jestem jak najbardziej aktywny. No i Was oczywiście zachęcam do pisania komentarzy z altcoinami, które będziemy w piątek analizować, a ja dziękuję Wam za dzisiaj, za obecność. No i słyszymy się standardowo już jutro. No i jutro zerkniemy sobie, jak indeksy zareagowały. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra. Hej.